Rozpoczęło się pierwsze po wakacyjnej przerwie posiedzenie Sejmu, na którym od razu zaznaczył swoją obecność poseł Marek Jakubiak. Najpierw zbeształ marszałka Hołownię za to, że spóźnił się dziesięć minut, okazując tym brak szacunku dla posłów, a później zadał bardzo ważne i niezwykle dające do myślenia pytanie Platformie Obywatelskiej, a właściwie zdemaskował tę partię jako chodzącą na pasku wielkiego biznesu kosztem nas wszystkich, zwykłych obywateli. Tomasz Gdula, zapraszam na kolejne wydanie programu Polskość to normalność. Marek Jakubiak to jeden z tych polityków, o których mówiąc mimowolnie się uśmiecham, ponieważ jest jednym z bardzo nielicznych polityków, których darzę autentyczną sympatią i szacunkiem. Jest to człowiek niezwykle majętny, który do wielkich pieniędzy doszedł własną ciężką pracą, a ja na Marka Jakubiaka zwróciłem uwagę już kilkanaście lat temu, kiedy jeszcze za prezydentury Bronisława Komorowskiego był inicjatorem pięknego pomysłu, żeby przed Pałacem Prezydenckim wartę pełnili żołnierze Wojska Polskiego albo rekonstruktorzy historyczni, ale ubrani w zbroję husarii, czyli tej najwspanialszej, ciężko zbrojnej jazdy w dziejach wojskowości, która jest największym owocem polskiej myśli militarnej. Husaria wielokrotnie przysparzała chwały Rzeczypospolitej, potrafiła wygrywać bitwy z wielokrotnie liczniejszymi od siebie siłami wroga. Jednocześnie jest niezwykle barwna, wyróżnia się na tle, można powiedzieć, światowym. Jest to po prostu polska spuścizna, polskie dziedzictwo wspaniałe i warte promowania. Wtedy Marek Jakubiak zyskał już moją sympatię, a później, kiedy poznałem go jako polityka, mogłem tylko przyklaskiwać i zgadzać się z nim. Wiem również, że Państwo bardzo Marka Jakubiaka cenią. Ja tutaj niedawno założyłem taką sondę dotyczącą tego, kto powinien być kandydatem szeroko rozumiane, rozumianego obozu patriotycznego, obozu konserwatywnego, polskiej prawicy na prezydenta Rzeczypospolitej. I wśród nazwisk, które Państwo wymieniali, a ja zrobię wkrótce o tym film, jak wygląda popularność polityków polskiej prawicy wśród użytkowników polskiego YouTube'a. Otóż wśród nazwisk, które na, bardzo często Państwo wymieniali, jest właśnie poseł Marek Jakubiak. W tej kadencji Sejmu również pan poseł wielokrotnie już zabierał głos w sposób barwny i godny uwagi. Ja szczególnie zapamiętałem jego wystąpienie, które wiązało się z debatą nad absurdalnym pomysłem uznania gwary śląskiej za odrębny język. Sam jestem ze Śląska Opolskiego i doskonale wiem, że starzy mieszkańcy tego regionu wielokrotnie mówili oburzeni na pomysł uznania gwary śląskiej za odrębny język, a taki pomysł po raz pierwszy pojawił się już w dwa tysiące dwunastym roku, Otóż ci sędziwi mieszkańcy mojego rodzinnego regionu mówili, że to absurd, bo cytuję, my doma zawsze godali po polsku. Śląsk przez ponad sześć wieków oderwany był od Polski, a mimo to mieszkańcy tego regionu zachowali język polski jako swój język, traktowali go jako swoje największe dziedzictwo, największy skarb, który pielęgnowali i przekazywali z pokolenia na pokolenie i nigdy nie mówili, że jest to jakiś odrębny język. Dla nich to była mowa polska, bo to jest język polski, tylko archaiczny język niemalże średniowieczny, później z naleciałościami niemieckimi, ale na pewno nie będący niczym innym, jak tylko językiem polskim, jedną z jego odmian. Marek Jakubiak tak właśnie skomentował tę sprawę z mównicy sejmowej.
Pierwszym krokiem, z tej mównicy dziś padło to kilka razy, to jest pierwszy krok. Drugim krokiem jest uznanie mniejszości, a trzecim separatystyczne ruchy doprowadzą do wydzielenia albo chęci wydzielenia części polskiej terytorium. A ten jegomość, który tam ciągle drze się w tej fladze żółto-niebieskiej, ostatnio powiedział, że ma obywatelstwo polskie, ale nie jest Polakiem. Jeżeli to jest dla was autorytet, albo jeżeli to dla was nie jest wykrzyknik w tym parlamencie, to kogo wy tu reprezentujecie? Rzeczpospolitą czy partykularne interesy grup społecznych, które chcą separatystycznych ruchów w Polsce? Nie możemy do takich rzeczy dopuszczać. Myślcie, co robicie.
A dzisiaj podczas pierwszego po wakacyjnej przerwie posiedzenia Sejmu Marek Jakubiak jako jeden z pierwszych posłów zabrał głos i od razu zwrócił uwagę marszałkowi Szymonowi Hołowni, że nie wypada się spóźniać dziesięć minut na obrady, jeśli jest się gospodarzem Izby, bo to po prostu brak szacunku dla posłów. Posłuchajcie Państwo.
Panie marszałku, no ładne rozpoczęcie Sejmu, spóźnił się pan dziesięć minut. Gratulujemy szacunku dla posłów.
Dziękuję bardzo, panie pośle, ale trwało posiedzenie Prezydium i Konwentu Seniorów.
Natomiast, natomiast chcę... Nie, nie, dobrze, no, nie mam pretensji.
Będzie pan w Konwencie Seniorów, będzie pan widział, jak dynamiczne rozmowy mają tam czasem miejsce.
Oczywiście.
To był wstęp do wystąpienia, w którym poseł Jakubiak zadał arcyważne pytanie. Pytanie dotyczące tego, czy Platforma Obywatelska jest rzeczywiście partią obywateli, czy partią wąskich grup interesu, w tym deweloperów, którzy w Polsce robią co chcą, w bardzo wielu miastach sobie poczynają zupełnie, jakby to były ich prywatne folwarki, a swoimi działaniami powodują, że ceny mieszkań w Polsce rosną o kilkadziesiąt procent rocznie.
Proszę państwa, ostatnio Platforma Obywatelska bardzo, ale to bardzo lobbuje nad kredytem zero procent dla budownictwa w Polsce. Chciałem się zapytać, czy ma to na jakiś wpływ, proszę państwa, że trzydzieści procent, zgodnie z enuncjacjami prasowymi, trzydzieści procent wpłat na wasz komitet To są firmy budowlane i deweloperskie. Czy przypadkiem to ma na to wpływ, czy nie, że tak bardzo z determinacją wielką chcecie sztucznie popyt skreować po to, żeby ceny mieszkań poszły do góry? Dziękuję.
I te enuncjacje prasowe, na które powołał się poseł Marek Jakubiak, to nie są żadne wyssane z palca domysły, tylko po prostu wynik analizy darowizn, które zostały wpłacone na rzecz Platformy Obywatelskiej. Rzeczywiście wielki biznes deweloperski jakoś sobie tak upatrzył Platformę jako partię, która będzie reprezentowała jego interesy. I teraz ten pomysł kredytu zero procent wielu mówi, że właśnie będzie służył tylko wielkim deweloperom, że nie rozwiąże problemu niedoboru mieszkań w Polsce, nie ułatwi młodym ludziom nabycia własnego lokum, tylko właśnie po raz kolejny przyczyni się do jeszcze większego wzrostu cen, za które zresztą później za mieszkania, które będą coraz droższe, zapłacimy my wszyscy podatnicy, a obłowi się wąska grupa przedsiębiorców, którzy w tym właśnie budowlanym biznesie siedzą. I jest to, proszę Państwa, przedmiot bardzo poważnego sporu w koalicji rządzącej, ponieważ na przykład partia marszałka Szymona Hołowni, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, absolutnie nie zgadza się na to, żeby forsowany przez Platformę Obywatelską pomysł kredytu zero procent został zrealizowany. Ostatnio zresztą w mediach można było przeczytać, że premier Donald Tusk co zrobił? No oczywiście, on nie robi nic, ale poza jedną rzeczą. On się, proszę Państwa, znowu wściekł. A wściekł się właśnie dlatego, że w koalicji nie ma konsensusu dla tego rozwiązania, które Platforma tak bardzo forsuje, kredytu zero procent, ponieważ zarówno partia Szymona Hołowni, jak i Lewica chcą inwestycji w budownictwo komunalne albo w budownictwo społeczne. Na pewno jednak nie pakowania miliardów złotych w rozwiązanie legislacyjne, które tak naprawdę służyć będzie tylko przedsiębiorcom, którzy są z tej właśnie branży budowlanej. To jest przedmiot gorącego sporu w koalicji rządzącej i Marek Jakubiak słusznie to wypunktował. A kwestia tego kredytu zero procent i owego powiązania Platformy Obywatelskiej z biznesem deweloperskim, tych hojnych wpłat właśnie z tej branży płynących do Platformy Obywatelskiej przed ostatnimi wyborami, to jest tylko jedna z kilku takich płaszczyzn, które pokazują, że Platforma jest kompletnie oderwana od zwykłych ludzi. Głosują na nią wprawdzie miliony ludzi ogłupionych T V N-em, ogłupionych Onetem, którzy nie wiedzą, jaka jest realna sytuacja w Polsce, którzy są karmieni tą całą lewicowo-liberalną propagandą, ale nie są to ludzie majętni, są to często ludzie pracujący w korporacjach, zarabiający bardzo niewielkie pieniądze, natomiast relatywnie niewielkie, często na pograniczu najniższej krajowej albo niewiele ponad to. Natomiast niestety, proszę Państwa, są to ludzie przekonani, że głosując na Platformę stają się kimś lepszym. A być może część z nich rzeczywiście wierzy, że ta partia jest w stanie rozwiązać ich problemy, na przykład problemy mieszkaniowe. Otóż nie jest. I Marek Jakubiak dzisiaj pięknie zdemaskował Platformę Obywatelską z mównicy sejmowej jako partię wielkiego biznesu, partię wielkich interesów, które są często skierowane przeciwko zwykłym ludziom, bo ten szumnie zapowiadany program Kredyt zero procent tym by się właśnie skończył, że zwykłych ludzi jeszcze bardziej nie byłoby stać na nowe mieszkanie niż teraz. Ja na koniec powiem jeszcze tylko, że biznes deweloperski ma oczywiście nie jedno oblicze. Są też uczciwi przedsiębiorcy, mniejsi przedsiębiorcy, którzy budują mieszkania, sprzedają je na bieżąco. Oni mają skalkulowany biznes, inwestują, budują, sprzedają. Każdy ma do tego prawo. Natomiast wielkie firmy deweloperskie niestety w Polsce powodują to, że ceny rosną, ponieważ one, działając w porozumieniu z prezydentami wielkich miast i tych średniej wielkości także, a wiadomo, kto w tych miastach rządzi, rządzą prezydenci z Koalicji Obywatelskiej, z Platformy Obywatelskiej i oni chętnie sprzedają firmom deweloperskim grunty, które są w planach zagospodarowania przestrzennego przeznaczone pod budowę mieszkań. Te grunty następnie są mrożone. Tam się nic nie dzieje przez wiele, wiele lat, ponieważ deweloperzy trzymają to jako lokatę kapitału i dopiero wtedy, kiedy sami uznają, że warto zainwestować, postanawiają to robić. Natomiast y, często jest też tak, że budują mieszkania i już gotowe bloki z apartamentami nie są puszczane, że tak powiem, na rynek, nie są dostępne, ponieważ deweloperzy doskonale wiedzą, że głód mieszkaniowy w Polsce jest tak duży, iż po prostu warto trzymać te nowo wybudowane bloki jako lokatę kapitału. I powoduje to, proszę Państwa, że ceny rosną jeszcze bardziej, a deweloperzy mrożą wprawdzie pieniądze, muszą w każdą inwestycję budowlaną włożyć spore pieniądze, ale i to są pieniądze oczywiście z kredytu, bo tak działa biznes, że najpierw się trzeba zapożyczyć w banku, ale oni sobie bardzo dokładnie to przeliczyli. Jeżeli wezmą kredyt bankowy, to spłacając oprocentowanie i tak na wzroście cen mieszkań spowodowanym ich działaniami, tym właśnie hermetycznym, sztucznym zamykaniem rynku, wyjdą na swoje, ponieważ ceny wzrosną znacznie bardziej niż Łączne oprocentowanie kredytów, które muszą spłacać za te inwestycje i inflacja. Być może ta wściekłość premiera Tuska spowoduje, że koalicjanci po raz kolejny staną jak trusie pod ścianą na baczność i grzecznie przegłosują jakąś wersję kredytu zero procent, żeby ci, którzy zapłacili za dojście do władzy Platformy, dostali w zamian ten zwrot, na który liczą, czyli miliardy złotych z polskiego budżetu, które będą przepuszczone przez portfele poszukujących, potrzebujących mieszkań Polaków, za które to pieniądze zostaną kupione coraz droższe, coraz droższe M. I to myślę bardzo ważne, że Marek Jakubiak dzisiaj zabrał głos w tej sprawie. Zaczął się nowy sezon polityczny, trwa posiedzenie Sejmu. Pewnie wypowiedzi, do których warto się odnieść, będzie wiele, ale polityków, o których będę mówił z takim uznaniem i sympatią, już na pewno nie będzie tak wielu, bo Marek Jakubiak jest tylko jeden. Kłaniam się Państwu, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. To był program Polskość to normalność. Tomasz Gdula, do zobaczenia.